Ciemnica jest tym miejscem w liturgii Triduum Paschalnego, kiedy po mszy Wieczerzy Pańskiej następuje ciąg dalszy celebracji wydarzeń. I jest to dosyć dziwne określenie, ponieważ w języku polskim dawniej oznaczało ono nie tylko ciemne miejsce, ale także więzienie. Większość pojęć liturgicznych, które stosujemy w czasie Triduum Paschalnego, ma swoje korzenie w języku biblijnym. I gdybyśmy chcieli właśnie w Biblii szukać źródła dla słowa ciemnica, to z pewnością pierwszym skojarzeniem, jakie nam może przyjść, jest to miejsce, gdzie Pan Jezus po swoim pojmaniu był uwięziony. Ale wcześniej Pan Jezus swoje opuszczenie przeżywa w Ogrodzie Oliwnym, gdzie rozmawia ze swoim Ojcem i prosi go o oddalenie kielicha. Dopiero potem zostaje uwięziony i paradoksalnie odizolowany od świata, do którego przyszedł, żeby rzucić na niego światło. Ale nie da się światła zamknąć w ciemności. To jest z góry skazane na niepowodzenie. Jednak Pan Jezus daje się zamknąć w ciemnicy, a czyni to celowo, ponieważ po to właśnie przyszedł na świat, żeby towarzyszyć we wszystkich naszych ciemnościach, w naszych ciemnicach i rozświetlać je swoim światłem. I chyba najpiękniej to wybrzmiewa w momencie w liturgii wielkopiątkowej, kiedy kapłan przynosi ciało pańskie z ciemnicy, a my się nim karmimy. W tym czasie, kiedy ciało pańskie przechowywane jest w ciemnicy, bardzo dużo dzieje się w porządku wypełniania się ofiary Zbawiciela. Jeszcze raz zacytuję słowa świętej Faustyny, która w doświadczeniu mistycznym weszła do wieczernika i powiedziała nam, że istota ofiary Zbawiciela jest w wieczerniku, a tym, co dopełnia się fizycznie, niejako zewnętrznie, jest ta celebracja śmierci, zewnętrzne zniszczenie. I właśnie to zewnętrzne zniszczenie Zbawiciela przeżywać będziemy chyba najgłębiej w ciemnicy, a w sposób najpełniejszy, w sposób najbardziej znaczący w godzinie Miłosierdzia Bożego. To właśnie Wielki Piątek o godzinie 3 rozpoczyna się Nowenna koronką do Miłosierdzia Bożego przed Świętem Miłosierdzia. To w tej godzinie największych ciemności, które ogarnęły ziemię, rozbłyska światło, które już nie gaśnie. Jeśli potrafimy się z ufnością odwołać do tego wydarzenia, to już we wszystkich naszych ciemnościach będziemy w stanie, patrząc na to, co się wydarzyło, mając to światło przed oczami, trwać ze Zbawicielem w Jego ofierze i w Jego odkupieniu.